No i siemano widzowie, dzisiaj taki fajny odcineczek po prostu.
14, no dobra. Się
No gram sobie po prostu nie w Pet Simulator, w tego Stumble Guys i no może przez kolce spróbuję. Save'ów to tak nie będę robił, bo po co?
ostatniego za 29.
Każdy wie, że i takie już umiem, więc po co?
No i kolejny pingwinek może
No właśnie, więc dlatego. No i przez bloki takie o, na przykład, a nie tak jak teraz. I też inne triki będę robił takie. Na przykład jak tu może ten mi się uda. Aj! Prawie mi się udało. No też w sumie dla niektórych jest mega łatwy, ale dla niektórych nie, więc no. A w ogóle 7 godzin temu wszedł nowy film u Abry. Nie wiem, czy go już oglądaliście. Ja jeszcze nie. Więc ja w sumie teraz obejrzę. No w sumie przez to, że to jest taki chill odcinek, będę tak naprawdę nagrywał. No i ten odcinek nie będzie taki mega długi. Może 20 minut, 15 minut. Takie coś. Jakby zaraz chyba, albo nawet już wleciał mój nowy odcinek z Pet Simulator, gdzie robię, no zobaczycie co. Oj, nie, nie. Aj, do następnej rundki. Siemaneczko widzowie, teraz, no w sumie, no tak o, po prostu pik nie przez blok, pyk. Widzę, że kill. Myślę, że odpadnę chyba. Taki słaby to nie jestem. Jakby to umiem. Oj! Widzieliście? Raz spróbuję taki trik, do zaraz. I siemaneczko widzowie. No i teraz no dalej robimy taką rundkę.
Więc mam nadzieję, że teraz
Wow, odpadnę. Wow. Żartowałem. Wow, robię save'a, nie uda mi się. Żartowałem.
teraz tutaj i
Wow, nie przejdę przez blok, żartowałem. No teraz tak na serio, bo to są progresie. A, żartowałem. No może oni naprawdę są pro. Dobra, nie żartowałem.
nie mogę.
Bo nikt nie widzieliście, jak tak dziwnie?
Dobra.
Mój skin się zachował mega dziwnie. I to jest
Słuchajcie, temperatura a teraz trzeba już naprawdę polecieć, bo chciałem
nawet ktoś dobry.
nie wiem, czy 8.
No widać, jak bot już jest lepszy. Jak ten bot nie przejdzie.
Mam najszybszy, słuchajcie, w grze, więc teraz naprawdę musimy się giga postarać, staramy.
Co? Przez blok?
Dobra, musimy
On odpadnie ten bot dlatego. Chciałem szybko sejwować.
Znaczy, jak to tyłem? Jak to tyłem ty chcesz jechać? Znaczy, tam na końcu jest tryb na jechanie tyłem.
Jechać tyłem, a jednak
O kurde, dobra, ała, oj, troszeczkę mi się, słuchajcie, tutaj odbiło. Niedobrze, widzowie, niedobrze, dobra. Jadę, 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 słuchajcie, uda mi się, uda mi się. Będę, słuchajcie, idealnie ósmy, kumacie to? Będę, słuchajcie, idealnie ósmy, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Jestem ósmy, wy, nowy, koniec rundy, widzowie, w tym momencie. Niestety nasz chłop odpadł, a została kapibara. Bloko szara, dlatego, że teraz wybrałem ten logo. Widzowie, we wczorajszym odcinku mieliśmy na Block Dashu 6 minut i 40 sekund. I nie włączył się stoper. Dlatego dzisiaj oglądajcie to do końca. Jeżeli teraz wejdziesz w tym momencie, to naprawdę będziesz zazdrościł swoim kolegom, że oni zostali do końca, bo ten stoper jest nowy.
Czyli można dłużej niż 30 minut.
I być może, słuchajcie, uda nam się pobić ten czas.
Wprowadzili nowy stoper, czyli ja z Fabianem go robię.
Jeżeli wyjdziecie w tym momencie z tego filmu, naprawdę.
Bo 8 minut na Block Dashu, nie wiem, czy wiedzieliście, ale już z Fabianem zrobiłem.
Pararara, masz tutaj banana, może jakiś triczek bananito.
I nowy stoper też można się udać.
Słabe, słabe sita. Dobra, tutaj trzeba...
Okej.
Dobra, jestem. Trzeba tutaj uważać. Dobra. O, dobra, potem
Okej, zasejwuję to.
Ale uwaga, teraz
Wow! Jak zasejwowałem.
dwa razy wyszło, słuchajcie, bananem. Dzięki
Teraz też ładnie zasejwuję. <laughs> Żartuję.
ja.
Bo ja to nawet nie sejwuję.
Tych takiego trudnego. O, akurat to całkiem
Okej, dobra, przechodzić. Próbowałem przez bloczek, ale...
Może się zacząć już robić.
Znaczy przez kolce.
Uwaga, uwaga, uwaga. Jo!
Yo.
Dobra, lecę, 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 Lecimy, lecimy. Nie śpimy, widzowie, nie śpimy. Dawaj, Jurinie.
I jak będę na tych blokach raz z tymi botami, to będę chciał z pierwszego.
Sejwujesz! Jurinie, wow! Czy on przelecił teraz przez 4 klocki naraz?
Wiecie, na których, tych piętrowych.
Nie, on...
Z pierwszego będę próbował.
To było 8 klocków tak jakby on przez to przeniknął. Wow, słuchajcie, ten gość jest totalnie porąbany. Naprawdę nie rozumiem, jak ten typ to robi. Ale teraz uwaga, ale on mi tutaj dobrze to rozbija. No patrzcie, ja te tak przechodzę jak totalny szef teraz w tym momencie, ale... Wow, przeżyj!
Się da.
O kurde!
Się da, tak.
Ej, w ogóle patrzcie, ile tu jest klocków takich do rozwalenia, ale jazdiniu! Dobra, pobijamy rekordinio, bo jestem kapibara. Pobijara, rekordata, dokładnie tak. Para,
Ej, tak się cieszę, że będę miał buta.
prosimy o klocuszki, dobra, pewnie, co?
No bo za parę dni, nie wiem, czy wiedzieliście,
Dobra, dobra, w takim razie, widzowie, robimy trik z Ohio, patrzcie, jaki trik z Ohio!
to za parę dni stanie się coś specjalnego, mogę jakby powiedzieć trochę.
Let's go! Ja skorzystałem, ej, o co on musiał sejwować? Kurczę, nie patrzyłem! A to do tego doszło, on musiał też chyba źle trochę przeskoczyć, ale dobra, uwaga, siu!
Puh.
Wow!
No to nawet było ładne.
Teraz tutaj nie było! Dobra, bum, bum!
I to też będzie ładne.
Okej, rozbijamy trochę nie najkorzystniej, ale siu! Dobra, jest przeskoczone, też tutaj wszystko.
Jakbym się tak troszkę ładniej. Nie no, te boty już odpadną.
Dobra, tutaj teraz ja mu to dobrze rozbiję, dobra, teraz masz mordo przejście, a ja siu!
Zapewne. Tak, już odpadły.
Okej, i widzicie, jaka tutaj współpraca. Oj, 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 raz on mi dobrze rozbija, raz ja mu dobrze rozbijam.
Boże!
Teraz uwaga, przejdę. Oj! Żeby on tylko to przeszedł. A, widzicie, on się akurat i to, ta. Dobra, teraz niech on rozbije. I patrzcie, jaka współpraca, widzowie, widzicie? Jo! Idealnie! Idealnie, dobra. Dobra, rozbijamy teraz wszystkie, mordo. Możesz albo ukosem, albo tędy. I siu! Dobrze, dobrze, widzowie, dobrze, dobrze. Ej, naprawdę, lecimy totalnie po rekordinho.
Łatwo.
Para, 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 gora, para, terminal, dobra.
Para.
A teraz nie.
W sumie do następnej.
Dobra, mordo, ty do sekundy, ale serio, mam wrażenie, że ten serwer się ogarnął od rekordu.
Ej, siema widzowie.
Kiedyś było równe 6 minut 0 sekund, jak to robiłem pierwszy raz z Wojanem.
Pyk.
Ale potem, słuchajcie, już za każdym razem tak, właśnie, być może przez to, że ludzie zaczęli pobijać te rekordy, to serio, teraz za każdym kolejnym
Że przez to, że tak długo biliście rekord.
O, przez bloczk.
razem jest to trochę dłużej. Nie mówię ile dłużej, bo raz to było 15 sekund dłużej, raz 30 sekund, no ale ciężko mi
Może to tak działa właśnie.
Przez blok.
w tym momencie powiedzieć. Dobra, tak czy inaczej, rozbijam temu typeczkowi klocki i teraz uwaga, siup, dobra, jest rozbijane, pararara, i teraz bananik.
Okej. Okay.
O, gdzie są klocki?
Pang, pang.
Siup, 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 siup,
Dobra, oni naprawdę nie umieją sejwować.
On mi rozbija, a ja sobie tutaj chilluję.
No nie.
Ale jazdonia, ale dobrze, widzowie, ale dobrze. Lecimy na rekord. No to co same
Dobra, to zaraz. Okej, widzowie, siema.
oczywiście.
Aj, bo ja musiałam włączyć.
Siema! Słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku z Champions, witam was w kolejnym Champions.
Okej, siema widzowie. No i dzisiaj ogólnie no. Nie muszę tego cały czas mówić.
A co ty? Właśnie, Je hoeft niet allemaal naar de rand van het veld te lopen. Wacht u maar even mee.
Ja nie wiem, czy zasejwować, czy zrobić. Nie no, kurde. Okej, kolejna rundka. Wiedzieliście w ogóle, że ja ogólnie gram na Xboxie, ale nagrywam sobie na telefonie, bo i w Stumble Guys i wszystko też gram na telefonie. Nie gadajcie, że oni już. Boże, już myślałem, że... Okej, no chodź, bocie. Czy zasejwuję? Raczej nie. No wiedziałem, czułem, że nie zasejwuję, czułem to.